O, tutaj dostaliśmy zaproszenie od Messerschmitta. Tak tu chłopaki są w bitwie, czy nie?
Zaraz zerknę. Nie, nie są w bitwie.
Okej, czyli lecimy z następnym meczem teraz. Teraz, tak jak widzę,
Chłopaki z bójcerze z f-d, z tego co się nie mylę.
zbójcerze, czekaj, czekaj, z Felo de se Division. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem.
No raczej nie, ale <laughs> może się chłopaki nie obrażą. <laughs> W każdym razie tutaj pogromcy Sarmatów będą na widelcu.
No.
Zobaczymy, co zaserwują na tutaj nowej mapce bezdroża, niedawno wprowadzona, dosyć ciekawa, taki miks otwartego terenu po prawej plus te tory na środku, które pozwalają wykorzystać przede wszystkim amerykańskie czołgi, które mają bardzo dobrą depresję i działa oraz pancerne wieże, które są dosyć często spotykane. Aczkolwiek sądzę, że ten karton to jest bardziej raczej małe trollowanie niż wystawienie T34 do boju. Sądzę, że chyba się zmieni na 32 za chwilę. Jest bardzo fajny tutaj teren, bo trzeba uważać na te wszystkie domki. Tak naprawdę jest wiele tutaj uliczek, z których można sobie postrzelać, w których jest troszkę krzaczków, za którymi można się schować, prowadzić niezauważonym ostrzał. Daje tutaj naprawdę duże pole do popisu klanom, które naprawdę dobrze się zapoznają z mapą i dobrze wszystkie miejscówki będą potrafiły w trakcie meczu wykorzystać, bo jest ich naprawdę cała masa. A zobaczymy, czy tutaj chłopaki już zaczynają picking, czy mi się wydaje. Tak jest, w tej chwili się rozpoczął. Co tam ciekawego? Na początku po dwa spottery, T1 Cunninghamy. Następnym wyborem było dwie 32. Tak jak powiedziałem, amerykańskie czołgi będą tutaj próbowały zapewne gdzieś nad tych nasypów torów będą strzelać. Isy trzecie po przeciwnej stronie. Co o tym sądzisz?
Już zaraz tutaj dostałem pytanie, ile to może trwać.
Dobra, no w takim razie czekamy. Wróćmy w takim razie do pików. Isy trzecie po stronie f-d, więc tutaj będzie wykorzystane raczej dosyć konkretne działo, które BL9 potrafi zaserwować 390 damage'u, co jest no dosyć dobrym uderzeniem, się wyróżniają. Z kolei tutaj Messerschmitt dobiera jeszcze jedną 32 oraz ISA trzeciego, co tym samym odpłaca się również ekipa f-d, kolejny IS trzeci i jeszcze jedno T32. No i na koniec zostały zaserwowane AMX 50-100 po obu stronach. Więc pik praktycznie bardzo podobny, za wyjątkiem tych wspomnianych ISów trzecich. Bardzo heavy skład, bez jakiejś arty, bez bawienia się w próby wyklepywania przeciwnika. Sądzę, że to będzie tak standardowa wymiana jak na typowych zamkniętych mapach.
Będzie strzał za strzał. Zobaczymy, co się z tego rozwinie. No tutaj teoretycznie zależy od rozegrania, ale tą przewagę w amerykańskich czołgach mogą mieć właśnie chłopaki z bójców, więc zobaczymy, jak oni to wyprofilują. Czy sobie pozwolą na wjazd isów trzecich, które będą nie musiały opuszczać działa gdzieś na jakiś równy teren i w ten sposób mieć poniekąd przewagę. Mecz się zaczął.
Tutaj widzę, że widzę. Tutaj widzę, że jak chłopaki wzięli 3 isy trzecie, mogą próbować jakiegoś szturmu. Gdzieś to są szybkie czołgi, ale tak naprawdę one są dość wybuchowe. Tutaj, jak wiadomo, każdy strzela ze złotych pocisków. I myślę, że jak dobrze trafią, a chłopaki z Padixów wiedzą, gdzie strzelać, to tak naprawdę te isy mogą łatwo powybuchać. Zgodzisz się ze mną pewnie.
No zgadza się, aczkolwiek sądzę, że chłopaki, no <laughs> pewności nie mogę mieć, ale ekipa z FD może tutaj mimo wszystko na tych swoich czołgach posiadać już odpowiednie perki, które zmniejszają szanse na wybuch. Mimo wszystko są już tutaj dzięki tym nowym zmianom, znaczy nowym jak nowym, już parę miesięcy są na naszym serwerze, jest można zminimalizować szanse na wybuch. Isy trzecie, no niestety, tak jak powiedziałeś, są dosyć łatwe w wybuchaniu, robią fajerwerki i generalnie uatrakcyjniać grę, szczególnie, że mają...
Już Sylwester idzie.
Proszę?
Mówię, że Sylwester idzie, mogą powybuchać troszkę przed.
<laughs> Zgadza się. Więc no, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wybuchną za szybko, ponieważ zbyt łatwo by to ułatwiło walkę z bójcerzem.
A tutaj...
A chcemy oglądać fajne widowisko, a nie dosyć szybko potyczkę.
O, tutaj co do ustawienia, widzę, że już przejechali przez most. Isy trzecie są, tak jak ja to mówię, pod szkołą, urzędem, bo to tak wygląda, czyli na polu C3. Widzę, że tam ta jedynka o!
Widzę właśnie, że rzeczywiście wyjechali. Tutaj chłopaki przygotowali dla nich naprawdę serdeczne przywitanie.
Ostra walka.
Salwa ogniowa, na jednym czołgu skupionym i trzeci już ma połowę HP.
I z trzeci został 700. Ma 7.
I prowadzą natarcie. I trzecie wyjeżdżają.
Ta jedynka pada.
To jest błąd.
O Jezu!
Sądzę, że to jest błąd.
Co on robi tym isem?
To jest po prostu jakaś łańska fantazja, która zaprowadziła go niestety na tamten żelazny świat.
Is trzeci pada.
Tutaj kolejne czołgi dostają strzały.
Drugi is dostaje tak naprawdę.
No, przewaga tego amerykańskiego uzbrojenia, prawda? Tak naprawdę isy trzecie nie mogą mu oddać strzała, ponieważ ledwo widzą wieżyczki.
Tak, ale zobacz, tak naprawdę w ogóle nic nie robią naszym czołgom. Tutaj drugi is trzeci pada. Widzę, że tutaj chłopaków naprawdę fantazja poniosła. Dwie ósemki padły tak naprawdę za Kartuna, który gra na T1. To jest wymiana, no moim zdaniem nieopłacalna się. Widzę, że tu Chłopaki się cofają ze skałkę. Został tu jeden is, tam schowany jest też is trzeci znowu dostał. Widzę, że wasz team się już tam chowa powoli.
Tak jest, przygotowują się tutaj na spokojne reorganizacje. Zapewne tutaj nawet nie zainteresują się T1 Cunninghamem, który został wyspotowany tutaj we wiosce, w tym, przepraszam, we wiosce, na tych torach, który generalnie tam sobie został, na tym sektorze G0.
Patrz tu.
Jezus Maria, chyba niechcący kliknąłem. Kurczę, bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że ten...
Ale chyba nie widać tego, wiesz, o ile się nie mylę. Ale poza tym chłopaki wiedzą, gdzie co się znajduje, oni nie są tym zainteresowani, tak jak widać. Tam nic po to nie jedzie. No, on już się znajduje i tak na D0, to i tak byś dużo nie pomógł, bo jego już tam nie było. Ale widzę, że tutaj chłopaki próbują podjechać. Widzę, że tutaj jest T32, czyli Adams strzelany. Póki co żadnej peski nie dostał, ale pędzą do niego dwie T32, czyli pewnie zaraz go zgąskują.
Brawo, brawo dla Adamsa. Ściągnął sobie za free tak naprawdę AMX-a. Bardzo ładna wymiana tutaj. Potrafił tego Francuza ściągnąć. No, padowcy zaspali. Zaspali tutaj z tym.
Ale zobacz, już ma 14 HP, czyli złe losowanie pestek tak naprawdę. Widzę, że tu jadą już mu pomóc. O, T32 dostała, Adam spada i dostał w plecy, ale widzę, że chłopaki się odbili od niego. Tak naprawdę, no ja tu szansę mogę widzieć, jak Jack naprawdę z magazynka tutaj trafi, ale widzę, że fokus idzie na Jacku, tutaj jest zajeżdżani są przez Isa trzeciego, czyli robi się ciekawie. I spada, Jack dostał, jest na strzała, to już jest GG, no.
Zgadza się. Tutaj ten początek zaważył. Tutaj, no mówię, łańska fantazja, samotne wyjeżdżanie jak na randomie pojedynczych czołgów, to jest niestety nie ten styl, który trzeba zaprezentować na takich rozgrywkach i nie z taką drużyną. Chłopaki ze Zbójcerzy wypunktowali tak naprawdę ekipę z f-d.
Tutaj napiszemy GG.
I tutaj dosyć łatwe zwycięstwo tak naprawdę, mimo utraty tego AMX-a, który sądziłem, że no powinien się ustać, a jednak został tak naprawdę w dosyć głupi sposób stracony. Szkoda, szkoda go, ale ładna gra.